Dobra. Nie widać nas.
Jest dziewiąta? Tak? Okej.
Tak.
No to zaczynamy. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym pod nazwą Rewitalizacja społeczno-przestrzenna zdegradowanego obszaru Krobia Centrum, Wyspa Kasztelańska, Centrum Kulturalne i Społeczne Przepust w Grobli. Dzisiaj troszeczkę w innych okolicznościach, no ale na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Na początek przedstawię Państwu komisję przetargową, skład komisji przetargowej. Przewodniczącym komisji jest zastępca burmistrza pan Michał Listwoń.
Dzień dobry.
Sekretarzem jestem ja, Aldona Żołędziowska, specjalista do spraw zamówień publicznych i członek komisji kolega Bartosz Szpurka, inspektor do spraw inwestycji.
Dzień dobry.
Zgodnie z artykułem osiemdziesiąt sześć ustęp trzy Prawa zamówień publicznych zobligowani jesteśmy Państwu przekazać kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia. Jest to kwota w wysokości czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewiętnaście przecinek czterdzieści. czterysta siedemdziesiąt trzy dwieście dziewiętnaście czterdzieści. Na dzisiejszy przetarg wpłynęły dwie oferty. Oferta numer jeden. Oferta numer jeden złożona została przez firmę o nazwie P H U Hot Druk. P H U Hot Druk Andrzejewski Przemysław, ulica Kwiatowa jedenaście, sześćdziesiąt trzy osiemset czterdzieści Krobia. I cena netto wykonania zadania pięćset tysięcy sześćset siedem przecinek osiemnaście, pięćset sześćset siedem przecinek osiemnaście i cena brutto sześćset piętnaście tysięcy siedemset czterdzieści sześć osiemdziesiąt trzy. sześćset piętnaście siedemset czterdzieści sześć osiemdziesiąt trzy. Termin wykonania zamówienia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego. Okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące i warunki płatności faktur do czternastu dni od daty otrzymania faktury.
I oferta numer dwa. Złożona została przez firmę o nazwie Zakład Handlowo-Usługowy, Zakład Handlowo-Usługowy Arkadiusz Jaranowski, Bobowicko, ulica Kasztanowa trzynaście, sześćdziesiąt sześć trzysta Międzyrzecz. Cena netto wykonania zadania osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden przecinek zero cztery, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięćset czterdzieści jeden zero cztery i cena brutto jeden milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem przecinek czterdzieści osiem, jeden milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem i czterdzieści osiem groszy. Termin wykonania zamówienia trzydziesty październik dwa tysiące dwudziestego. Okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące i warunki płatności faktur do czterdziestu dni od daty otrzymania faktury. Dziękujemy bardzo. Wszystkie oferty zostały odczytane. Tak tylko na marginesie przypomnę o złożeniu oświadczeń o przynależności, przynależności do grupy kapitałowej w ciągu trzech dni od dnia opublikowania informacji na stronie internetowej. Ta informacja była w specyfikacji, ale to tylko tak dla przypomnienia. Także dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że coś wyłączy.
To nie, no może, może włączyć, nie? To co później.
No, no.
Pewne rzeczy się jeszcze dzieje.
My otwarliśmy, ale chyba tak.
Tak. No, no.
Jak wiecie, to znaczy? Ja. O, to było dobrze.
Co? Czekaj, to są twoje nożyczki. Co? No, no, buzię. Skąd wiecie, że
Co?
Skąd wiecie, że jest
No widziałem. Nie masz. Na razie mapa jeszcze nie włączyli.
No powiedzieliśmy, że nie można tego odtworzyć.
Krobi.
Oferta numer jeden złożona została przez firmę o nazwie Kępa Brukowy Bruk.
Coś tam słychać.
Kępa Brukowy Bruk Andrzejewski Przemysław, ulica Kwiatowa jedenaście, sześćdziesiąt trzy osiemset czterdzieści Krobia.
Dobrze mówię.
A gdzie to mogę znaleźć?
Co?
Gdzie to mogę znaleźć?
Na naszej stronie. Chyba, o ile zostanie, bo nie wiem, czy zostanie, czy nie zostanie.
Bo teraz jak wejdę w ten link, to już tego nie będzie, nie?